Trójkolorowi to rewelacja tego sezonu. Aktualnie zajmują czwarte miejsce w tabeli. Mniej kolorowo jest jednak poza boiskiem.
Przez ostatnie kilkanaście lat Górnik nie wygrywał kompletnie nic. Przez te kilkanaście lat był w rękach miasta. Jak na razie widać, że nie daje to najlepszych rezultatów.
Lepsze rezultaty ma dać prywatyzacja. Wątpliwości co do potrzeby takich zmian w klubie nie ma Rafał Szlaga, który od lat śledzi sytuację w polskiej piłce.
Prywatyzacja Górnika Zabrze jest na pewno potrzebna. Tutaj wszyscy kibice Górnika mają już dość żartów, które krążą po całej Polsce, czyli jak jest zarządzany klub Zabrza na udo, bo albo się uda, albo się nie uda, mówiąc w gwarze.
Górnik Zabrze rok dwa tysiące dwudziesty trzeci zakończył stratą w wysokości ponad siedmiu milionów złotych. Tym samym łączna strata to już ponad sto czterdzieści pięć milionów. Prywatyzacja ma zatrzymać karuzelę zadłużenia i sprawić, że klub w końcu będzie na siebie zarabiać.
Podmiot prywatny ma większe możliwości działania na rynku i pozyskania tego kapitału zarówno w kraju, jak i za granicą, niż może to zrobić samorząd. Przede wszystkim dojdą, dojdzie nowe, nowi pracownicy. Myślę tutaj o takim biznesowym know-how, które jest niezbędne dla funkcjonowania nowoczesnego przedsiębiorstwa piłkarskiego.
Procedurę sprzedaży rozpoczęła jeszcze prezydent Małgorzata Mańka-Szulik. Zainteresowanie kupnem wyraziły trzy prywatne firmy.
Z naszej strony my zrobiliśmy wszystko, do czego zostaliśmy zobowiązani, to znaczy spotkaliśmy się z każdym z trzech zainteresowanych podmiotów. Tak samo udostępniliśmy im wszystkie dokumenty, o które nas poprosili. No i teraz tak naprawdę pozostaje nam przyglądać się temu procesowi i czekać na decyzję miasta.
Pierwsza decyzja już zapadła. Na wczorajszej sesji Rady Miasta decyzja o sprzedaży większościowego pakietu akcji Górnika Zabrze została odłożona na później.
Ja uważam, że prywatyzacja tak dużego klubu, z tak dużym potencjałem, z tak ogromną historią jest bardzo dużym zobowiązaniem i bardzo dużym projektem do przeprowadzenia.
Mimo że w strukturach i gabinetach klubu panuje chaos, to paradoksalnie właśnie teraz drużyna radzi sobie bardzo dobrze. Ale do tej sytuacji lepiej się nie przyzwyczajać. Gra na zwłokę może zakończyć się porażką. Dominik Styczeń, Aktualności.